Cześć, nazywam się Przemek, a to jest kanał Za Horyzont. Zapraszam Cię na drugi odcinek z serii o Tour du Mont Blanc. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o transporcie i logistyce na tym jednym z najwspanialszych trekkingów świata i Europy. Porozmawiamy o transportach, które są najwygodniejsze, najtańsze i najszybsze. Zapraszam do oglądania. Na samym początku musimy rozdzielić kwestię transportu na dwie kategorie. Pierwszą z nich jest samolot, a drugą autokar. Zacznijmy od szybszej opcji, czyli samolotu. Opcja pierwsza. Przelot z Warszawy do Genewy. Jest to zdecydowanie najdroższa opcja, ale i najszybsza. Polskie linie lotnicze LOT oferują bezpośredni lot z Warszawy do Genewy, skąd odjeżdżają liczne transfery do Chamonix. Przelot z Warszawy do Chamonix trwa 2 godziny 20 minut, a transfer z lotniska w Genewie do Chamonix zajmie nam około godziny, co przy dobrej organizacji połączeń pozwoli nam znaleźć się u stóp Mont Blanc w mniej niż 4 godziny. W tym wariancie najbardziej opłacalne jest wykupienie pakietu Economy Standard przy zakupie biletu, który pozwala nam na transport bagażu rejestrowanego do 23 kg. Ten wariant pozwala nam na dostanie się do Chamonix w kwocie od około 1000 zł do nawet 2000 zł za osobę w obie strony. Natomiast za transfer z lotniska do Chamonix przyjdzie nam zapłacić około 180 zł za bilet w dwie strony. Opcja druga. Przelot z Polski do Bergamo. To dość optymalna opcja pod względem czasu i kosztów. Loty do Bergamo zaczynają się już od 200 zł za przelot z bagażem podręcznym. Natomiast dopłata za bagaż rejestrowany będzie wynosić zazwyczaj między 500 a 600 zł za osobę. W tym wariancie mamy dostępną też opcję alternatywną, mianowicie możemy nadać nasz bagaż jako paczkę z Polski. Koszt takiej paczki to około 300 zł za transport w dwie strony, co sprawia, że ten wariant będzie często dwukrotnie tańszy od przelotu Warszawa-Genewa. Należy jednak pamiętać, że w Bergamo czeka nas znacznie dłuższa droga do Chamonix lub alternatywnie do Courmayeur. Trasa do Chamonix zajmuje około 4 godzin, przy czym ta do Courmayeur jest to około 30 minut krótsza. Ceny za transfer autokarowy oscylują w okolicach 100-150 zł. Przy dobrej organizacji jesteśmy w stanie trafić z Polski na start trasy TMB w mniej niż 7 godzin. Podsumowując, ten wariant pozwala zamknąć nam koszty transportu w granicach 600 do 1000 zł za osobę. Opcja trzecia. Autokar z Polski do Chamonix. Jest to zdecydowanie rozwiązanie dla najbardziej wytrwałych. Podróż z Polski do Chamonix w zależności od miejsca startu będzie wynosiła między 25 a 35 godzin. Koszt takiego transportu w dwie strony z bagażem będzie kosztować między 700 a 1000 zł.
Zaletą tego rozwiązania jest to, że jest zdecydowanie łatwiejsze w organizacji niż lot do Bergamo i wysyłanie bagażu kurierem. Natomiast jest porównywalne pod względem kosztów i dodatkowo zabiera nam kilka dni z urlopu. Mimo tego jest to rozwiązanie bardzo popularne i wiele osób z niego korzysta, szczególnie tych, które boją się latać samolotem. My, wybierając się na Tour du Mont Blanc w sierpniu 2024 roku, zdecydowaliśmy się na przelot z Warszawy do Genewy. Nasz wybór padł na to rozwiązanie ze względu na to, że mieszkamy około 35 minut drogi pociągiem do lotniska, co pozwoliło nam na ekspresową podróż do Chamonix. Dzięki czemu jeszcze tego samego dnia byliśmy na szlaku i realizowaliśmy pierwsze etapy TMB. Niestety, koszt transportu w naszym przypadku zamknął się w okolicach 3,5 tysiąca złotych za dwie osoby. Ze względu na ubogi research w tym temacie nie wzięliśmy pod uwagę innych opcji. Teraz, po zakończeniu podróży, po rozmowach z wieloma osobami i zdobyciu doświadczeń, najprawdopodobniej rozplanowalibyśmy transport nieco inaczej, najpewniej decydując się na wariant drugi i lot do Bergamo. Na koniec poruszę jeszcze kwestię przygotowania bagażu do takiej podróży. Wylatując z Polski mieliśmy dobrze zamknięte plecaki zawinięte w folię stretch. Jest to dobre rozwiązanie zabezpieczające dodatkowo nasze bagaże. Dodatkowo przed wylotem wyposażyliśmy się w mały, cienki plecak z Decathlonu, który ważył tyle co nic, a po zwinięciu nie zajmował prawie żadnego miejsca. Był on bardzo przydatnym gadżetem zarówno w trakcie lotu, ponieważ trzymaliśmy w nim wodę i dokumenty, jak i podczas trekkingu, kiedy zabieraliśmy go idąc do sklepu, zwiedzając Chamonix, w którym zostaliśmy na kilka dni po zakończeniu trasy, czy podczas przerwy, kiedy zatrzymaliśmy się w Courmayeur. Na koniec wrzucam tabelkę z krótkim porównaniem omówionych wcześniej opcji. Mam nadzieję, że ten poradnik rozjaśnił Ci kwestię transportu na Tour du Mont Blanc. Jak widzisz, jest wiele opcji, z których na pewno znajdziesz odpowiednią dla siebie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o TMB, innych moich wyznaniach, podróżach czy doświadczeniach, zasubskrybuj ten kanał, by być na bieżąco. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, sekcja komentarzy jest cała dla Ciebie. Będę bardzo wdzięczny za polubienie. Nie bój się działać. Cześć!